Purbox, okej. Książę, czy będziesz się mocno wkurwiał, jak wezmę pieniądze na tacę? Chyba mocno, chyba mocno. No to kurwa teraz vendetta. Kurwa. Filmy Sekielskich, ale to good ending. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MrM, to jest kolejny odcinek gry Postal 2. Przed chwilą nagrałem 7 minut odcinka, po czym zorientowałem się, że OBS dostaje jebanego pierdolca, kurwa, i nagrał jedną klatkę na dobrą sprawę. Przez ten czas zdążyłem tak na dobrą sprawę przemieścić się stąd tutaj, więc nic się nie wydarzyło. Poza tym, że trochę policja mnie goni i napiłem się jakiegoś gówna, przez które serce mi napierdala, ale żadnych zadań fabularnych nie zrobiliśmy. Tu jest Gary w ogóle, Gary Coleman, od którego musimy dostać autograf. Czy ja mam gaz... Mam benzynę, no. Nie widziałeś tego, ty też nie widzieliście tego. Ja do niego podejdę troszeczkę później, bo najpierw chciałbym się zabezpieczyć w jakieś apteczki, tego typu rzeczy. Bo ty... Siema.
Yes.
Za co, kurwa? Dobra, trzeba się schować, trzeba się schować, trzeba się schować, bo ciała się nie da schować. A policja przyjdzie. Policja przyjdzie tak czy siak. Amunicja do machine pistol. <gasps> Nie, dobra, myślałem, że to jest apteczka. Kurwa, potrzebna apteczka w trybie natychmiastowym. I do nothing. Naprawdę, zdecydowanie za dużo się interesujecie rzeczami, którymi powinniście się nie interesować. Zrobiłem to specjalnie, bo teraz jak policja tutaj przyjdzie, to popatrzy, o nie, tym dwóm chłopakom wybuchła głowa, ale później zobaczą plamę moczu i po prostu uznają, że tak im się chciało szczać, a tu nie ma nigdzie kibla, po prostu ten mocz wirował w ich ciele, wirował, wirował, poszedł do góry, pierdolnął wraz z głowami. Na pewno tak będzie. Czy tu nie jest przypadkiem gdzieś jakiś food hall? Bo w food hallu było w cholerę jedzonka. Ale niestety nie da się go znaleźć. Tu jest sklep z bronią. O mój Boże. Nie mam chyba HP na razie, żeby robić tu masakry.
W sensie, nie zrozumcie mnie źle, ja wiem, że my tu musimy tak na dobrą sprawę tylko wziąć autograf, ale ja znam tę grę i ja wiem, że nam się przyda apteczka do autografu. Tutaj się ktoś dostał, to może i my się dostajemy w takim razie. Witness the future. Oh my good god. Płeć. Nie, 5, kurwa. Słuchajcie, niepokoi mnie, jak ta gra działa na jak ta gra wygląda na OBS-ie, ale dobra, może jakoś się uda doprowadzić ten odcinek do końca. Co to kurwa jest? Doświadcz przyszłości. Bądź świadkiem przyszłości. Oho. Oho. O kurwa, Matrix jebany. <laughs> Stemek! O ty, czekaj. Nectopolic. Dude for. Nie wiem, co to jest za gra. Mad Father? Nie, Vad Father. Postal, Postal. Cyka Bliat Global. <laughs> Cyka Strike Global Bliat. Call of Pachom. O kurwa, ale to jest dobre. Garry's Mod! <laughs> To chyba coś a la Left 4 Dead. Nie, to jest Fear, okej. O mój Boże. O mój Boże. Jakie to jest doskonałe. Tak, liczę, że tak będzie wyglądała właśnie przyszłość. Bardzo przepraszam, ale jestem pierwszy w kolejce. Dzień dobry. Czy możemy chodzić tutaj po prostu? Co tu jest? Kurwa, tu coś pomieszczone. Tutaj Postal Redux. Chuj w to, lecimy. Cybernetyczny wpierdol was czeka! <laughs> Cyberpunk wreszcie ładnie wygląda.
How'd you like it if somebody called you a lunatic?
Ty miałeś MP5, chłopaku? O, żeż w kurwę.
Butt sauce.
Przepraszam najmocniej, czy teraz będziemy chcieli rozmawiać? A nie, jeden z nich był tutaj ekspedientem. <laughs> Pardonsik. Co ja mam tu zrobić? Mam coś zrobić konkretnego? Chyba niekoniecznie. Czy ja jestem na mapie jeszcze gdzieś? Tak, ja cały czas jestem na mapie, okej. Bo tu dalej nie pójdziemy. Chyba. Sprawdźmy to. You feel a pull back to the past. Co tam leżało na ziemi? Bo to chyba było śmieszne.
Well, I suppose that was worth the wait.
<laughs> Dobra, lecimy w takim razie do Gary'ego. Ciekawe to było. Co to kurwa leży? Dobra, mniejsza o to. Dobra, lecimy już do Gary'ego. Trudno, nie udało nam się zdobyć apteczki. Aha.
Nie udało nam się zdobyć apteczki. O, policja tam biegnie. Proszę mnie nie powiązać. I jak wy mnie powiązaliście z tym przestępstwem? Natury, kurwa, natychmiastowej. Co? Policja nie potrafi się mną zająć, to... Ty kurwa.
I suppose it's worth
A miało być tak spokojnie, kurwa, miało być. Tak, kurwa, pięknie. Czy ja to mogę zniszczyć? Mogę, ale po co, kurwa, mi to było?
Now the flowers will grow.
Dobra. Chowaj chuja. Czekajcie, ja mogę tu wyjebać dziurę? Nie, nie mogę tu wyjebać dziury, szkoda. Nie, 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 nie. Halo, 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 halo. Ile was tutaj naszło? No to chyba będzie wielki koniec, wielki finał.
Is stagnant, and I am the minister of boring.
Ja pierdolę. No nie jest kolorowo, widzowie. Jest dosyć szaro. Siedzenie, jedzenie. Gdzie to jest?
I feel. Ah, that's the stuff.
Dużo mi to nie dało. Szczerze mówiąc, to miałem więcej, jak tu wchodziłem, kurwa. Która?
Ooh, that's gotta hurt.
Czy ja mogę sobie kupić tutaj, o właśnie, w automacie jakąś... tą? No kurwa. No nie pierdol, że nie ma tutaj kamizelek. <gasps> No nie wierzę. Naprawdę? O kurwa, to ja byłem święcie przekonany, że ja tu kamizelkę dostanę. To jesteśmy trochę w dupce. No to chyba musimy bardzo grzecznie podejść do sprawy Gary'ego Colemana, bo możemy zginąć. Możemy zginąć boleśnie. Tardiness. O kurwa, tam dwóch policjantów. Nie! Kurwa, renovation. Fuck you.
Fuck you.
Nie do ciebie to było, łamago.
You probably.
O, amunicja mi się kończy w tej broni. Zajebiście po prostu. Świetnie jedwabiście. Tam się ktoś napierdala z kimś. Dobrze. Tak jest. Tu chyba byliśmy. Stanowisz zagrożenie dla mojej przyszłości. Musiałem cię odstrzelić.
The end of your lives.
Co jest? Halo? Proszę się nie zacinać grą. O, Gary Coleman już jest bez... Proszę mnie nie strzelać. Hej.
Hello, Mr. Coleman. I love Facts of Life. You ever do that leather Tuscadero chick?
Here you go.
<laughs> Nie odpowiedział mi na to pytanie.
Yeah, sure it is. If I see you selling this on eBay, I will come to your house and kick your narrow ass.
Świetnie.
Close enough.
Close enough. Oho. Kurwa. Obława policyjna.
Get the fuck on the ground! I said get down! Get the fuck
This is the police.
Yeah, we know.
Send out the former child actor. We have a warrant for his arrest.
Go back to the donut convention. I ain't going nowhere.
We're serious. Send Gary out now and nobody gets hurt.
O kurwa.
I'm not going to the joint.
<laughs> Okej. O kurwa, on broń wyciągnął. Kurwa, wszyscy broń wyciągnęli. Ja pierdolę, ja nie mam żadnego HP. Bardzo mnie proszę nie mieszać w swoje gówna, ja będę bardziej odważny, jak będę miał troszeczkę apteczki. Co tam wybucha coś? A ja mam czym ich rzucać? Nie, nie mam. Mogę tym ich kurwa podpalić, ale ja nie wiem, kogo ja bym chciał podpalić. Nie wiem, kto tu jeszcze jest w ogóle. Tu policja na razie biegnie. Policja nie, nie. Policji chyba nie chcę. Gary stoi kurwa w fontannie zadowolony z życia. Myślicie, że on może mieć tam coś od siebie? Kurwa, zobaczmy. Czekajcie, tu jest... On tutaj idą. Dobra, za wysoko trochę to rzuciłem. A miałem tylko dwie, świetnie. Kurwa, czy ja mam cokolwiek amunicję do czegokolwiek? Ja pierdolę, ale jest kurwa tragicznie, widzowie. W którą stronę mamy iść? Tutaj. Czyli to będzie tam. Tak? A chuj wie. Czekajcie, czy my tędy nie pójdziemy do food hallu? Ja chyba wolę jednak tutaj skręcić, bo się wtedy nażrę jak świnia i będę miał 100 HP. To jest to. To jest plan. Jeżeli mam zrobić jeszcze jedno zadanie dzisiejszego dnia, to nam się może troszeczkę HP przydać, jakby nie patrzeć. To nie jest HP! My stąd przyszliśmy! Kurwa, ewakuacja! <laughs> Kurwa, ewakuacja. Ja jebie. Dobra, siema Gary Goldman. No dawno tu nie byliśmy. Oho, oho, mamy dwie książki w ogóle. Ciekawe. Znowu tu jest kolejka do niego. O chuj chodzi. My mamy to, prawda? Mamy, dobra. Super, to niech się oni zajmą sobą, sami, se. A my stąd... No, we don't have fuck. Kurwa, nie mam amunicji do niczego.
Spierdalać ode mnie. Spierdalać. Dopóki nie znajdę żadnej apteczki, to spierdalać. Ten gliniarz oszalał? A, myślałem, że ten gliniarz dostał. Dobra, nieważne. Ja czytam co innego i ja to interpretuję jako inne słowo. Nieważne. O nie, oni zaczną do mnie strzelać, ale tutaj jest chyba gdzieś... Tu jest gdzieś jakiś kurwa exit właśnie. Dobra, szybko, szybko, tak jest. I tu jest loading zone, tylko pytanie, w którym miejscu wyjdziemy. Bo ja nie wiem, czy na razie korki szampana powinny strzelać, czy powinniśmy się raczej bać. W związku z tym, w jakim miejscu my jesteśmy. Chyba git. Chyba bardzo git, bo my musimy iść tutaj, więc jesteśmy na dobrej drodze. Kurwa, no. Ej, jaki ja tryb, jaki ja poziom trudności włączyłem, że tu nawet kurwa połowy apteczki nie ma. <gasps> Health pipe! Kurwa, tak! Zjarajmy się jak świnia ostatnio, jak śmieć najgorszy. Nie widzisz mnie, kurwa, nie widzisz mnie. Działa. <laughs> O kurwa! Kicia, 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 kicia. Doskonale. Co jest, kurwa? <coughs> Ostrzał <coughs> potężny. Wykurwiać ode mnie. Ty, oni tam strzelają potężnym kalibrem.
Fuck you.
Myślę, że moje argumenty do nich nie przemówiły. Ale jesteśmy już prawie w kościółku. Jest cudownie. Gdzie możemy się czuć bezpieczniej niż w kościele? Tak. Myślę, że obecnie dom losowego youtubera i kościół to jest bardzo podobne miejsce, kurwa. Jeżeli chodzi o poziom bezpieczeństwa, jaki możemy tam odczuwać. Mówię też o swoim domu. <laughs> O, mamy tu coś. Mission Pistol. O Jezu, o Jezu, koleżanko. O Jezu, o Jezu, o Jezu. O Jezu. Przepraszam, musiałem tego dokonać, to było zbyt piękne. Health pipe. Lecimy z tym, dobrze, tak, musimy zbierać właśnie tego typu stuff. Proszę mi wypierdalać. <laughs> Czy my mamy tutaj jakiś kurwa cokolwiek? To jest cmentarz. Cmentarzyska nie potrzebujemy zbytnio. Bóg zapłać, znaczy szczęść Boże.
Kurwa, duży jest ten kościół, będzie trzeba go dobrze poszukać, żeby cokolwiek stąd zdobyć. <gasps> To jest co to? Poor box, okej. Książę, czy będziesz się mocno wkurwiał, jak wezmę pieniądze na tacę? Chyba mocno, chyba mocno. No to kurwa teraz vendetta. Kurwa. Filmy Sekielskich, ale to good ending. Dobra, lecimy dalej. No, schowajmy broń, na razie schowajmy broń. Jesteśmy w domu Bożym. Prawda?
Fuck you.
Po chuja! <laughs> Wunderschön. Cudownie. Doskonała gra. 100% realizmu. Umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, Pan z wami. Idźcie w pokoju Chrystusa w imię Ojca, Syna. Czy ja wam kurwa nie przeszkadzam? A więc ciało i krew czarnucha będą nam służyły na wieki jako symbol nienawiści płynącej z żądzy morderczej prowadzącego tej serii. <laughs> Jezu, powiedziałem to głośno, przepraszam. Nie chciałem nikogo urazić. Oj, twoja koszulka się bardzo zgadza. Apteczka, apteczka, apteczka. Apteczunia. Apteniuniunia. Tutaj, okej, tu jest to. Apteczek na razie nie ruszamy, ale dobrze wiedzieć, że one tutaj są. A, no tak, powinienem to schować chyba. Dobra, zobaczmy, jakie tu mamy jeszcze drzwi. Okej, czyli mamy na balkonik, czy na balkonik. Mamy broń, mamy broń, mamy broń. Ile mamy tej broni? Jednej i drugie mamy w sumie tyle samo. 37 i 30 i 40. Okej. Tu przeważnie była jakaś kolejka. No siema, <laughs> i trochę będę miał ci do opowiedzenia.
Really sinned. Really? I'm not kidding here. Big sinner. Yep.
Did you drop an offering in the box?
Yeah.
Tak, jest.
Next. Thanks.
Poszło szybko. Ale poniekąd się spodziewałem, że pójdzie aż tak szybko.
Time to head home.
Time to head home.
Balsax. Ballsacks. Podoba mi się, że oni stoją w jej truchle.
Was up your ass, you know. Hey, buddy, but if you're not part of the solution, you're part of the problem. Holy shit!
O nie! Gra się zacięła.
We reclaim this holy land in the name of Allah! Prepare to die, infidels!
O kurwa.
Come out, my peaceful brethren. It's time to deliver an ass whooping of biblical proportions.
Peaceful brother.
Pagans.
O mój Boże. No tak, 9/11 incident. Na razie korzystajmy z A wy czemu mnie atakujecie? Kurwa, jestem tutaj bezstronny w tym sporze waszym światopoglądowym. Dobra, weźmy apteczkę. A, nie musimy wziąć apteczki, bo mamy jeszcze ponad 100 HP. Dobra, miesza o to. Dobra, tutaj. I oni mają ten drugi machine gun też. O kurwa. Przeważnie właśnie tu chodziło sporo księży. Halo, gro, nie zacin... Nie, wyjebało mi grę. Critical error, no nie wierzę. No dobra, miejmy nadzieję, że teraz nam error nie wydupi. Chyba się udało, chyba cel padł. <laughs> Jak najbardziej. Kurwa, no przestraszyłaś mnie.
And one to go.
O kurwa, ci to mnie dopiero przestraszyli. Co tam się dzieje? Oni płoną, kurwa, ludzkie pochodnie.
Just kidding.
Co tu się kurwa dzieje? <laughs> Ksiądz wybiega, on miał bronić kościoła. Okej, wyszło chyba całkiem, całkiem.
What the fuck?
<laughs> Ciężko mi opisać what the fuck, ale no... This. Okej, tutaj wszystko jest zabrane, tak jest, dobra. Czy na dworze będziemy mieli mocno przejebane. Kurwa mać. Jest ich trochę, nie będziemy się ukrywali, tam coś pękło. A to ten z miotaczami, pfu, kurwa, z mołotowami. Chuj, szczaj na siebie. Tak jest. Kurwa, jeszcze raz. Idziemy po apteczkę. Dobrze, że mamy ją tam gdzieś jeszcze z tyłu. W sumie wszystkie mamy jeszcze gdzieś na z tyłu. Mam nadzieję, że oni się jakoś nie... Że tu się wrogowie nie odrodzą od nowa, bo to by było troszeczkę do dupy. Nie.
I feel better already. I definitely need more of that.
Cudownie. Czy mamy coś fajnego? No niekoniecznie. O, kicie mamy. No kicia nam się nie przyda, raczej nie chcemy chyba po cichu tu nic robić.
Take this with you.
Kurwa, Gargamel i ta 16-latka. <laughs> Odgrywane scenki, kurwa.
Hey, watch out.
Coś tu się działo, patrzcie, ty, oni weszli do kościoła, ale chyba coś tu jebło. Ile to jest? Co tu się odjebało, ty? Kurwa. To coś pierdolnęło, panie. To coś sążnie jebło.
Have a nice day.
Jak to ja się palę?
That's the ticket.
Niemożliwe. No kurwa, niemożliwe mówię. Chyba oparami samymi się skopciłem. Dobra. To jest mocna broń, ale na dalekie...
Man, I gotta stop smoking this crap.
O kurwa. Czekajcie, trzeba coś zrobić, że już nikogo więcej nie straszył. Przejebane. Mamy tutaj... Ole, mamy... Kurwa mać!
I feel better already.
Jakbym ja na wojnę szedł. Gdyby tak następny odcinek właśnie. Chociaż nie, no do następnego odcinka. Nie, ja będę miał tę bronię. Zajebiście. No i dobra, ładowanie i koniec tego dnia. Zrobimy może jedno zadanie jakieś z następnego. Wiem, co zrobimy w następnym. Znaczy z następnego jakby odcinka. I zrobimy to zaraz. Co zrobimy, się zapytacie. A kurwa, zobaczycie.
Hey, did you get Gary Coleman's autograph? I can get a small fortune for it on eBay.
<laughs> Right, a small fortune. Say, aren't those things more valuable after the person is, deceased?
Yes, why?
No reason. Can I borrow your computer?
<laughs> Cudownie. Moi kochani, mamy teraz środę. Dobrze. Zobaczmy najpierw, ile mamy zadań, jakie mamy zadania. Zrobimy jakieś jedno zadanie, może krótsze. No i skończymy ten odcinek. Te odcinki niech trochę jednak mimo wszystko trwają. Może nie chcę, żeby były aż takie jak Black Ops 3 na przykład, że tam po 50 minut, prawie godzinę. Ale to niech trochę może mimo wszystko jednak trwają. Podoba mi się, że te gówna naszego psa są wielkości gazety. <clears throat>
While I'm in the neighborhood, I suppose I should leave something for the old man.
Typowe rzeczy do zrobienia w środę.
Let's see.
Dzień lodę.
Guess I need a computer for that. Ah, voting day. The system may be flawed, but I'll do it because I care. A Christmas tree. Guess It's never too early to introduce a major fire hazard into the home. Now, where is that? Ah, I guess I better get started.
No to co, kochani, skoczymy zagłosować, myślę, w tym odcinku. To jest najszybsze i najkrótsze zadanie. Tylko co jest jeszcze napisane w newsach? Polls open.
I suspect the motor caused by accident due to the fact that all the cars in this town seem to be useless.
Caucasian the Hosbalting.
I suspect the motor caused by accident due to the fact that all the cars in this town seem to be useless.
Dobra, co my tu możemy wziąć? To mamy, to mamy. Zróbmy mały właśnie tour po mieszkaniu, czy zobaczymy, czy jakieś nowe przedmioty może. Amunicję na pewno do starych mamy. Oczywiście to się przyda, Kevlar zawsze się przydaje. Tutaj tak jest, tutaj będzie właściciel. Gdzie? Dobra, niech jeden świadek przeżyje. Dobra, gdzie my powinniśmy się udać z tym głosowaniem? Przed nami, dobra, czyli tutaj będzie. Czyli to będzie tutaj Free of America. Hi kids. Co tu jest za tym murem? To jest chyba jakiś dom po prostu. Nie, pralnia. Pierzecie brudne pieniądze? Chyba niekoniecznie. Dosyć biedna ta pralnia, jak na takie chronienie. Na takie miejsce chronione. Vote here today. Kurwa, przekonali. Employees only, może to... Cicho tam, kurwa, ja tu potrzebuję jakiegoś tasaka czy coś takiego. Mamy łeb krowy, kurwa. No i się zaczyna, i się zaczyna. Ej, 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 koleżko. Tutaj już świadka chcę zostawić. Nie chcę zostawiać żadnego. No. Wracając. Pora spełnić nasz demokratyczny obowiązek i zagłosować. W ogóle nie wiem, co za zagłosowanie. To jest Cudownie. Tu jest lokal wyborczy nagle, kurwa, pięknie. Vote here. No, no dawaj.
What fucking moron designed this?
Official vote, Arizona. Republikanie. Testa Pirianie. Al Gore. Junkie and Gay. And Guy. Art Guy. Nie, kurwa, to jest prawdziwe nazwisko.
Damn, I can't even tell what that would count for.
No ja też średnio rozumiem. Communist. <laughs> Hypokrytyk. Kurwa, cudownie.
Looks like the Chad is still hanging on that one, but I'm sure they'll count it.
Prostitution.
Didn't go through all the way, but they can obviously tell what my intention was.
<laughs> I guess.
Too easy.
Ciężko powiedzieć, czy mi się to udało, czy nie udało. Ale wiem jedno na pewno. Wiem jedno, że to jest koniec tego odcinka i... Kurwa.
That can't be good.
Kurwa.
Oh, yeah.
I z racji tego, że to jest koniec odcinka, dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku gry Postal 2. Trzymajcie się, moi kochani. Do zobaczenia. Cześć.